Harry Potter i kilka innych gier jeszcze na R T X cztery zero osiem zero. Maksymalne ustawienia w natywnym cztery K, bez D L S S-a.
Does it get any more cozy than Hogsmeade?
siedemdziesiąt klatek na sekundę, no ładnie to wygląda.
Accio.
Hmm.
Levioso.
Accio, Levioso, Baraboso. Oj, zobaczcie, ładnie tam trzyma. Okej, może nie, nie, nie trzyma zbyt ładnie, jest pięćdziesiąt teraz, ale mniej więcej można w natywnym grać. Co to jest? Jaja jakieś. Jaja jak berety. Red Dead Redemption dwa.
Yep.
sześćdziesiąt klatek na sekundę, wszystko ustawione dosłownie na maksa. Ekran sto dwadzieścia hercowy, ale to wygląda w sześćdziesięciu klatkach na ustawione na maksa. W cztery K to nie jest jakiś tam, wiecie, D L S S czy tam coś. Nie, nie. sześćdziesiąt sześć. Fajnie. Podoba mi się ta karcioszka, tylko że była cichsza.
Yeah. Yeah.
Ale tu się gra. To to już się gra zarąbiście. Ta gra w ogóle robi robotę. Sko- skoczymy na, na Diligence.
Yep. Yeah.
Diligence tam, tam jedzie, dobra.
Yep.
Patrz. Biegają te. Jak to się nazywa? Wszystko jest ustawiona, fi-, fizyka na maksa, woda. Przydałoby się zob-, zobaczyć, jak wygląda na, na maksa woda. No, to byłoby coś ciekawego. Diligence dawaj. Halo, rabunek. Wow, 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 to żem, to żem się orabował. Jesz-, jeszcze mnie zac-, zaczasnęli.
Jak mi pójdzie? Ale mi przeładował. O ludzie. Ale mnie grzmoci. Przegrałem, ale sześćdziesiąt klatek trzyma, ładnie. Ładnie trzyma. Elden Ring.
Ustawione na maksa z ray tracingiem. Ultimate. trzydzieści trzy klatki. W natywnym, bez D L S S-a. No to tutaj się tak gra. No, no nie bardzo, trzydzieści trzy klatki. Spadki są, no jest, jest trzydzieści klatek, nie? trzydzieści klatek jest. Ale granie w trzystu klatkach, ja wiem.
No, niby się da, ale to... Ray, ray tracing, zobaczcie, no ładnie ten ray tracing tutaj wygląda. Ale jest to jednak dalej trzydzieści klatek. Gdybyśmy sobie zmniejszyli to, aż tego ray tracingu w tej grze to aż tak dużo nie ma, żeby się nim jakoś pod, podniecać straszliwie. Zmienimy, zmienimy sobie to na medium albo na low. Dobra. sześćdziesiąt dwa już mamy. I dalej ten ray tracing jest widoczny. No zobaczcie, on nie musi być jakoś tak, nie wiem, ultra, ultra. Przecież ta gra prawie w ogóle nie ma ray tracingu. Tyle co tutaj te, to odbicie. Ale już mamy sześćdziesiąt klateczek i tu już się gra. A w natywnym cztery K to już można grać. To już wygląda zupełnie in, inaczej. sześćdziesiąt dwie klateczki. Ja, jacyś żołnierze gdzieś tutaj są? Dawać ich. Grogulce są. Odbija się? No odbija się. Wiesz, masz ten cały ray tracing. To ktoś tam się darł gdzieś. Ale ta trawa wygląda, jest. Żo- żołnierze.
I know chess, and what's happening between renegades and P Ks is called a stalemate.
Ale to są moi, no. Tam nie mogę wyjść. Zróbmy jakąś woje wojenkę mal malutką, co?
I hope Aitor's got a... Find out what that was.
Haha. Come on, come on.
Yeah.
sześćdziesiąt klatek trzyma.
Ready to die?
Come on, come on. No. Pięknie. Cyberpunk, wszystko ustawione na maksa. cztery K natywnie, bez D L S S-u, ray tracing na maksa, trzydzieści sześć klatek, no to jest tak trzydzieści pięć. Jak wjedziemy do miasta, pewnie spadnie, nie? trzydzieści dwa. Wszystko jest na maksa, z ray tracingiem wszystko. Ray, ray tracing zabiera sporo, no ale dobra. Zwiększymy się? Aj, prawie. Wow.
trzydzieści jeden klatek, ja wiem. trzysta watów ciągnie prądu. dwadzieścia osiem klateczek. No to nieźle. A jakbyśmy chcieli podnieść te klatki? Zobacz, ten ray tracing, to wszystko widać, nie? Co to, co to było? Jakieś duchy. Ale ma furę.
You lost?
Ray tracing to wszystko, patrz. Wow. Dupa. No dobrze. I ray tracing jest na psycho. Jakbyśmy zeszli na off tutaj, w, w światłach, to już mamy czterdzieści trzy klatki. To już jest nieźle. czterdzieści trzy klateczki. W światłach nie ma tylko ray, ray tracingu, a tak to jest. A co gdybyśmy zeszli całkowicie z ray tracingu? Ray tracing całkowicie wyłączony. pięćdziesiąt siedem, no to już jest sporo. No nie wiem, czy ten ray tracing jest i tak potrzebny, no ale no, i, i tak się od, odbija. Może nie tak pięknie, ale się odbija, nie? Ja wiem. I tam ten R T X, znaczy ten ray tracing tak strasznie nie jest potrzebny. Odbija się, odbija. W takiej grach jak Spider-Man to tak, nie? Ale tutaj ray tracingu. Szczury. O, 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 o. Łe, łe. O ile ich tam było? Du- dużo ich tam było, no. Pięknie. To mi się podobało, to była walka.
Na koniec muszę powiedzieć, że szesnaście decybeli
No to to jest niesłyszalne. Ale gdy się no, nie, nie kręcą, a czasami się nie kręcą, tak jak teraz się nie kręcą. A jak się kręcą, to są troszkę słyszalne. To nie jest tak, że są strasznie słyszalne. Dla mnie to tak, ale jestem wyczulony na każdy dźwięk. A ty pewnie nawet nie zwracisz uwagi. Czy warto zaoszczędzić sześćset złotych, czy nawet czasami tysiąc złotych? Myślę, że warto. Ja się już przyzwyczaiłem. A minęło parę dni. A ty musisz sam zdecydować. Cisza. Zobacz, jaki ja mam cichy komputer. Nic się nie kręci. Nic nie piszczy. Cicho. No właśnie. I to mi się podoba.